Szanowni Państwo, w tym miejscu miał stać dzisiaj pan profesor Michał Woźniak. I to on miał dokonać podsumowania 3 dni naszej konferencji. Jak Państwo już wiecie, niestety pan profesor jest chory. Mieliśmy cichutką nadzieję, że może się dzisiaj tutaj pojawi, że chociaż powie na koniec parę słów, bo jak Państwo wiecie, właściwie pan profesor był spiritus movens naszej konferencji. To, że ona w ogóle tutaj zaistniała, to jest też w dużej mierze jego zasługa. No i w ten sposób okrutny bardzo spadło na nas zadanie podsumowania naszych trzydniowych obrad. No, czujemy się troszkę niekomfortowo, dlatego że jako gospodarze, no, myślę, że z naszego punktu widzenia właśnie gospodarzy to jest dosyć niedyplomatyczne, no bo co teraz mamy się po prostu chwalić, że po prostu było super, wspaniale, a państwo równie dyplomatycznie będziecie kiwali głowami, no tak, no bo co macie zrobić, prawda? Może wobec tego zacznę od początku. Poproszę pana Marcina, aby dosłownie w kilku zdaniach przybliżył nam sam pomysł, ideę konferencji, jak do tego doszło, że tą konferencję mogliśmy zorganizować.
Bardzo krótko, tak. Proszę Państwa, mieliśmy pomysł, żeby stworzyć taką możliwość cyklicznego spotykania się w Toruniu i dyskutowania o bieżących, takich najistotniejszych kwestiach muzealnictwa, żebyśmy mogli zderzać myśli, poglądy, doświadczenia. No i wydało nam się, że takie tematy, które mogą być interesujące, należą do dwóch grup. Do tego, w jaki sposób chcemy opowiadać to, co mamy w muzeach i jak te opowieści rezonują z otoczeniem. Czyli jak budujemy relacje z lokalną społecznością, z otoczeniem ekonomicznym, naturalnym, etc. Stąd zdecydowaliśmy się właśnie na taką konstrukcję konferencji. Czy to się udało, to oczywiście ocena należy do Państwa. Niemniej mam nadzieję, że spotkamy się przynajmniej z większością z Państwa za 2 lata. Już dzisiaj zapraszamy.
Jak tu będę, to na pewno się spotkamy.
Mamy przyrzeczenie, więc proszę wpisywać już w kalendarze. I pozwolę sobie jeszcze tylko zwrócić uwagę na to, co z kolei mi utkwiło w pamięci w ciągu tych 3 dni. Ale zanim jeszcze, nie udałoby się to, ta konferencja, gdyby nie zaangażowanie pani dyrektor, dużego zespołu muzealnego, ale też naszych partnerów Narodowego Instytutu Muzealnictwa czy Gminy Miasta Toruń, plus jeszcze 5 stowarzyszeń branżowych, muzealnych, za którym też dziękujemy za współpracę. A co zwróciło moją uwagę, to są takie trzy rzeczy. Narracyjność wywołała olbrzymie emocje u nas podczas tych spotkań i dyskusji. I to jest temat, który, jak widać, nie został wyczerpany. Może warto pomyśleć o panelu poświęconym narracyjności, żeby zderzać poglądy w takim układzie kilku osób i dać na to więcej czasu. Być może to jest jakiś pomysł na kolejną edycję. Drugi temat to słowo i odniesienie do dzisiejszej pierwszej sesji. To również te emocje, które były widoczne podczas, pozytywne w moim przekonaniu, podczas dyskusji pokazują, jak ważny to jest temat i cały czas chyba jeszcze niewyczerpany, do którego warto wracać. I ostatnia rzecz, która dla mnie wydała się ważna, to odpowiedzialność środowiskowa i zrównoważony rozwój i to, że ten temat powinniśmy poruszać coraz częściej, zastanawiać się, jak doprowadzić do tego, żeby muzea były bardziej przyjazne środowisku i naturze. I to jest taki trend, który w moim przekonaniu powinien być ważny, o tak bym powiedział. Nie wiem, czy będzie, ale moim zdaniem tak i powinien być. To są trzy rzeczy, na które ja zwróciłem uwagę. Nie będę przedłużał, bo właściwie już powinniśmy jeść lunch.
No to ja już krótko, mam nadzieję, że krótko. Szanowni Państwo, ja przede wszystkim chciałam powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co Państwo w ciągu tych 3 dni zaprezentowali. I myślę, że osoby, które były tutaj tylko słuchaczami, podzielą moją opinię, że to było blisko 40 naprawdę znakomitych wystąpień, proszę Państwa. Rzadko się zdarza, że wykładowca, referent potrafi tak skupić na sobie uwagę. Wszystkim Państwu się to udało. Proszę mi wierzyć, kiedy musiałam chociaż na moment wyjść z sali, czułam się niekomfortowo. Chciałam być tu z powrotem z Państwem, ale czasami po prostu takie zwykłe, codzienne obowiązki zmuszały mnie do tego, żeby wyjść na moment. To było 40 znakomitych wystąpień. I te 40 znakomitych wystąpień połączyła jedna rzecz, ten nasz tytuł, relacje i narracje. We wszystkich tych wystąpieniach te dwa elementy się znalazły. Usłyszałam w kuluarach wczoraj tutaj od którychś z koleżanek, że jakby zabrakło tego określenia, czym tak naprawdę jest narracja muzealna. Nie wydaje mi się, żeby to, znaczy nie, aha, bo nawala. Dobrze.
Nie sądzę, żeby to było zgodne z prawdą, ponieważ każda z osób, które występowały, mówiła o tej narracji, mówiła bardzo konkretnie, te osoby wiedziały, o czym mówią. Natomiast, proszę Państwa, ja mam tutaj taką właściwie osobistą refleksję, to tak aż trochę głupio na takim dużym, zacnym gremium powiedzieć. Ja jestem takim trochę mamutem muzealnym. Ja po prostu jakąś niesamowitą ilość lat pracuję w muzealnictwie. Jak się domyślam, na sali jest zaledwie kilka takich osób, które mają podobnie długą praktykę muzealną. Ja zaczynałam dawno temu, w latach 80. i proszę Państwa, byłam obserwatorem tego, jak to muzealnictwo ewoluuje. I to, jak gigantyczna różnica jest między tym, kiedy zaczynałam pracę w muzeum, a tym, co w tej chwili też i w dużej mierze dzięki Państwu i temu, co Państwo powiedzieliście o swojej pracy, mogłam sobie uświadomić. To jest coś niezwykłego. Były takie momenty, no ja może tutaj wchodzę w jakieś tony patetyczne, ale to nie jest to wcale moim zamiarem, że wręcz miałam ciary, naprawdę, proszę mi wierzyć, ponieważ nagle się okazało, że to, co robią muzealnicy, to jest coś po prostu niesamowitego. Że kiedyś właśnie, znaczy już nie powiem, że pamiętam lata 70., ale w latach 80. często było tak, że był obiekt muzealny i byłam ja, pracownik, kurator, niezwykle ważna osoba, która ma jakąś misję do spełnienia, a ten odbiorca, to on powinien się w ogóle cieszyć, że do tej naszej świątyni sztuki wchodzi i że w ogóle może obejrzeć cokolwiek. No niestety, ja mam pewne obrazy przed oczami jeszcze sprzed 100 laty, natomiast dzisiaj to jest zupełnie inna sytuacja. Ścieżka wygląda tak, że na początku mamy obiekt, a na końcu mamy odbiorcę. I tutaj ze wszystkich Państwa wypowiedzi wynikała jedna rzecz, bardzo wyraźnie czytelna. Ogromny szacunek dla naszych odbiorców. Wszystko, cokolwiek robimy, zmierza do tego, aby nasz odbiorca po przyjściu do nas, obejrzeniu tego, co mamy do zaoferowania, wysłuchaniu nas, jakkolwiek ta narracja by nie wyglądała, wychodzi i mówi: wrócę. Wrócę, bo było fantastycznie. I to bardzo wyraźnie ze wszystkich Państwa wypowiedzi wynikało.
Na koniec jeszcze taka jedna refleksja. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo też to zauważyliście, że w Waszych wypowiedziach właściwie nie było narzekania. Państwo nie utyskiwaliście na trudną sytuację, taką czy inną. Jedziemy wszyscy, no może nie wszyscy, ale powiedzmy, że część przynajmniej, na podobnym wózku, prawda? Borykamy się z wieloma kłopotami. A Państwo opowiadaliście tylko o kłopotach natury twórczej. No to jest niesamowite, to jest naprawdę bardzo budujące. A teraz już może na koniec po prostu jeszcze raz Wam wszystkim bardzo podziękuję. Mam nadzieję, że udało nam się mimo wszystko stworzyć platformę do dalszej dyskusji, płaszczyznę wzajemnego porozumienia, płaszczyznę do wymiany wiedzy i naprawdę bardzo, bardzo będę się starać, abyśmy za 2 lata mogli spotkać się tu w tym miejscu, na co już dzisiaj wszystkich Państwa serdecznie zapraszam. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję.